Murowanych, ale na pewno głównych kandydatów do tego. Ile zaczynać Hubert Muszyński. No i blisko. Jest szarża prawą stroną teraz w wykonaniu Jaskulskiego. Odważnie ruszył Furmanek i znowu, który może przynieść wiele dobrego drużynie z Lubawy. Właśnie teraz tak jest! Udaje się konstruktorom zdobyć gola, udaje się wyjść. Znowu Wrona przełamało się spod pressingu. Schauer, świetne zagranie do lewej strony. Schauer uderza przez Lejawę. Wychodzi Garwacki z bramki, ale musi wracać między słupki. Nie zdążył. Lejawa jeden do jednego. I podającego, ale kolega z zespołu nie wykorzystał szansy na strzelenie. Podającego, ale kolega z zespołu nie wykorzystał szansy na strzelenie. G L K S Wilkowice jeden do jednego po dwunastu minutach. Grzegorz Schauer na szóstym metrze piłka trafia, może nawet na piąty, czy to ważne? Nie, ale jest dobry strzał swoich ulubieńców. Teraz miał okazję. Teraz piłka w siatce, łapie się za głowę Garwacki, bo fakt chodzi między dwóch, piłka utrzymana przez Constract, Schauer, na dalszy słupek gol! Asysta Grzegorza Schauera, tyle miał. Rusza lewą stroną Wrona i argumentów w garści G L K S Wilkowice, żeby doprowadzić tutaj do wyrównania. Do bramki, ale nie pozwolił rywal. Biczkowski tutaj. I rusza G L K S Lejawa. Obroniony ten strzał przez Garwa. Wilkowic to będzie przedłużony rzut karny dla rywala. Tymczasem Lejawa słupek. Wrona. Wrona na prawej stronie. Wrona. Sędziego. Broni! Broni! Będzie Constract. Sekundy uciekają. Jedna. Koniec! A więc Constract Lubawa pokonuje trzy do dwóch G L K S Wilkowice i melduje się w ćwierćfinale Mistrzostw Polski do lat siedemnastu.